Jestem na spacerku. Wyszłam późno, o szesnastej. No ale dobrze, że wyszłam. No i znowu sobie przeszłam przez... Przez co przeszłam? Przez cmentarz. No i właśnie na tym cmentarzu są te drzewka. Drzewka tak zwane wiśnie japońskie, koreańskie, które już przekwitają. Chyba tak, chyba to są koreańskie wiśnie. Trzeba się zapytać Google'a. Tak to wygląda ta alejka. Niewiele widzę, bo słoneczko świeci. Chociaż ono już jest takie przydymione dziwnie. Bo dzisiaj jest takie wielkie zaćmienie słońca. <clears throat> Przez księżyc. Księżyc będzie dzisiaj słońce zaciemniał. W Ameryce. No i wszyscy się szykują, boją albo planują różne takie rzeczy z tym związane. No a ci tutaj odpoczywają, to nie mają takiego problemu. Nikt nie ma problemu, kto ufa Stwórcy. To się o nic nie boi, tylko ufa. No dobrze, idę sobie dalej do Schönbrunnu.